Witajcie! Znajdujemy się właśnie na pograniczu województwa lubuskiego i dolnośląskiego w gospodarstwie wielkopowierzchniowym państwa Badeckich. To tutaj właśnie wydawać by się mogło w tym spokojnym miejscu wkrótce będzie słychać ferwor wiosennych prac związanych z nawożeniem i ochroną roślin. Dlatego tym bardziej dzisiaj powinniśmy zastanowić się, jakie rozwiązania wybrać, aby osiągać zamierzone cele. W sezonie dla takich gospodarstw jak to kluczowe są sprawdzone i pewne technologie, które z jednej strony będą ułatwiać pracę, a z drugiej strony zapewnią wysoką skuteczność. Jednak żyjemy w takich czasach, gdzie takie gospodarstwa, w których obecnie jesteśmy, ale też tysiące rodzinnych gospodarstw stoi przed nowymi wyzwaniami, które w dużej mierze będą silnie limitować przyszłość osiąganych plonów. I nie mówię tutaj bynajmniej o kwestii pogody, gdyż pogoda ta jest oczywiście rzeczą całkowicie od nas niezależną. Mówię tutaj o kwestii wycofywania wielu czynnych substancji, które chronią nasze plantacje i tego, w jaki sposób radzić sobie bez dostępności tych rozwiązań. W tym miejscu pojawia się też pytanie, jakie wybrać nawożenie, jaką strategię nawożenia obrać na przyszłe sezony, aby można było w pełni wykorzystywać potencjał naszych plantacji. Musimy sobie zdać sprawę, iż na takie czynniki jak presja szkodników, czy chociażby pogoda nie mamy wpływu. Mamy natomiast ten wpływ na to, jak przygotujemy rośliny do wiosennej wegetacji i jak też zapewnimy im możliwość pełnego wykorzystania oraz ochrony genetycznego potencjału plonowania. Jak to zrobić? Tutaj odpowiedź jest oczywista. Z pomocą przychodzą nam sprawdzone i pewne rozwiązania Timac Agro. Rozwiązania biotechnologiczne firmy Timac Agro opierają się zawsze na opatentowanych kompleksach biostymulacyjnych z jednej strony, a z drugiej strony na składniku pokarmowym, mikro i makroelementach. Dzięki temu rolnik w jednym przejeździe odżywia swoje rośliny, a z drugiej strony je wzmacnia i regeneruje. To powoduje, że dzięki temu odporność roślin na wiele czynników stresowych jest dużo większa. W całej rekomendowanej gamie produktów jest aż 12 preparatów, które służą dla wszystkich gałęzi produkcji roślinnej, począwszy od upraw sadowniczych, owoców miękkich, warzyw, poprzez nawóz donasienny, uprawy polowe, kończąc na uprawach ekologicznych. W poszczególnych preparatach wyróżniamy kompleks biostymulujący doglebowo-nalistny FertiActyl, kolejny podnoszący aktywność fotosyntetyczną i odporność na stresy C-Active oraz wzmacniający cały proces owocowania NMX.
Od samego początku Timac Agro, jak żadna inna firma w tej dziedzinie, oparła swoje produkty na rzetelnych i pewnych rozwiązaniach, potwierdzonych latami badań w laboratoriach na całym świecie. Droga, którą wybrał Timac, to inwestycje w biotechnologię oraz tworzenie zaawansowanych nawozów, które skutecznie oddziaływują na szereg procesów roślinnych, nie tylko tych związanych bezpośrednio z odżywieniem, ale także te, które odpowiedzialne są za odporność na stres i aktywność fizjologiczną. Drugą wartość, która przyświecała twórcom tej technologii, jest szeroka dostępność dla każdego rolnika, aby produkcja rolna mogła być coraz to sprawniejsza. Dziś już wiemy, że był to jedyny słuszny kierunek, aby zapewnić producentom rolnym właściwe rozwiązania odżywcze na każdy etap rozwoju i wzrostu plantacji, od siewu aż po sam zbiór i możliwości sprawnego, efektywnego przechowania płodów rolnych. Tylko przebadane pod każdym kątem preparaty są gwarantem dobrze prowadzonej plantacji, gdyż wobec wycofywanych substancji czynnych zadania, jakie stoi przed nawożeniem, to dbanie o naturalną odporność roślin, a także ich wzmacnianie i przygotowywanie do potencjalnej infekcji, która może być wynikiem inwazji patogenów. Doskonałym przykładem może być miniona jesień. Wiemy doskonale, że na plantacjach rzepaku ozimego było intensywne żerowanie śmietki. Systemy korzeniowe wielu plantacji są bardzo mocno porażone. A jak to się ma do tego, że rzepak z początkiem wiosny musi bardzo dużo pobierać wody i składników pokarmowych? Oczywiście kluczowe tutaj będzie zregenerowanie tego systemu korzeniowego, odbudowa, ale także tworzenie nowych włośników po to, aby roślina mogła sprawnie pobierać wszystkie te składniki, które są jej niezbędne do wegetacji. Jeżeli mówimy o kwestii uszkodzenia systemu korzeniowego, kluczowe będzie już tutaj dzisiaj to, abyśmy my zaplanowali taki zabieg, który będzie ten system regenerował, będzie powodował, że roślina będzie bardziej wydajna i tym samym będzie bardziej odporna, mając silny system korzeniowy na stresy środowiskowe, ale związane z niską temperaturą czy okresowymi niedoborami wody. W ofercie Timac Agro mamy dwa rozwiązania, które się ku temu bardzo dobrze sprawdzają, które ku temu bardzo dobrze wychodzą naprzeciw. Jest to FertiActyl Starter i FertiActyl Radical. Te dwa rozwiązania zapewniają w jednym przejeździe odżywienie rośliny, a z drugiej strony silnie regenerują system korzeniowy, zapewniają intensywny wzrost. Co ważne, preparaty te idą o krok dalej. Glicyna i betaina zawarta w obu Rozwiązaniach powoduje bardzo silny efekt antystresowy. Zapobiega temu, aby roślina odczuwała silne stresy środowiskowe. Dodatkowo zeatyna zawarta w tych preparatach powoduje większe nasączenie soków komórkowych tą substancją. Dzięki temu roślina staje się odporniejsza na ataki patogenów. W związku z tym mamy tutaj do czynienia ze swoistą odpornością roślin na czynniki stresowe. Podobnie w zbożach. W wielu gospodarstwach w tym roku zdecydowano się na późne siewy ozimin po kukurydzy, a w niektórych rejonach po burakach cukrowych. Na tych plantacjach należy podjąć odpowiedzialne decyzje co do budowania pokroju rośliny. Na tych plantacjach należy podjąć odpowiedzialne decyzje, aby wybrać rozwiązania i produkty Timac Agro dedykowane uprawom zbożowym. Wiemy o tym, że w zbożach, aby osiągnąć zakładane cele, osiągać zadowalające plony, kluczowa jest prawidłowa ilość rozkrzewień i silne pędy. To samo tyczy się także zbóż jarych, gdzie pierwsze siewy nastąpią już na początku marca lub na koniec lutego, jeśli tylko pozwolą na to optymalne warunki. Rolą zastosowania preparatów biostymulujących w tym okresie jest przede wszystkim dobre odżywienie rośliny, ale także ukierunkowanie rośliny na produkcję wysokiego plonu, dobre ukorzenienie i budowanie naturalnej odporności na stresy środowiskowe, aby roślina mogła z łatwością budować pełną biomasę i intensywnie produkować plon. Pamiętaj, im później wystąpi stres na Twojej plantacji, tym większa szansa ochrony zakładanego plonu. To samo tyczy się również nawożenia, dlatego wybieraj tylko sprawdzone i pewne rozwiązania Timac Agro. Odporność gospodarstwa leży w Twoich rękach.